Dzień dobry, przerwa w podróży, trzeba coś zjeść. Focaccię z kurczakiem balsamico poproszę, bo wygląda naprawdę dobrze. Wypieczona, ciepła, soczysta. Ruszamy. Zadanie proste, przyjemne, łatwe i naprawdę miłe. Dlaczego? Dlatego, że chcę Wam pokazać, jak płynnie, bezpiecznie, a przy okazji oszczędnie można jeździć samochodem takim jak Volvo XC40. Zgodnie z założeniami mamy do pokonania 81 km, czas przejazdu 37 minut, więc będziemy jechać autostradą. Najsłabszym elementem w wielu samochodach jest element łączący pedał gazu z kierownicą i fotelem, czyli kierowca. I to od kierowcy głównie zależy, w jaki sposób samochód będzie obchodził się z paliwem. A da się jechać naprawdę, uwierzcie mi, da się jechać każdym samochodem w taki sposób, żeby zużywać rozsądne ilości paliwa. Dojeżdżamy do miejsca, w którym jest ograniczenie prędkości. Nie cisnę do samego końca, nie hamuję w ostatniej chwili, żeby jechać zgodnie z ograniczeniem, tylko płynnie zwalniam, nie powodując zamieszania na drodze, zwalniam do prędkości, z którą mogę jechać. Efekt: przez te kilkaset metrów oszczędziłem trochę paliwa. To, co widać przede mną, mam nadzieję, że widać. Też pamiętajmy o tym, jadąc autostradą, drogą ekspresową, dobrze, jadąc każdą drogą, że na drodze nie jesteśmy sami i często na tej drodze, jak jesteśmy za kierownicą, prowadzimy samochód, skupiamy się na jednej rzeczy. Patrzymy blisko przed maskę, patrzymy na to, co dzieje się z przodu przed nami, ale w niewielkiej odległości. Co nie jest najrozsądniejszym rozwiązaniem. Dlaczego? Dlatego, że jadąc z wysokimi prędkościami, nie oszukujmy się, 120 na ekspresówce czy 140 na autostradzie to jest naprawdę szybko. Musimy nauczyć się patrzeć dalej. Dlaczego musimy nauczyć się patrzeć dalej? Dlatego, że jeśli widzimy dalej, jeśli obserwujemy drogę dalej, patrzymy tam, gdzie chcemy jechać, a nie tam, gdzie jedziemy, taka jest różnica. Tam, gdzie jedziemy, to patrzymy się przed maskę. Tam, gdzie chcemy jechać, patrzymy prosto przed siebie, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje na drodze.
W jaki sposób układa się sytuacja ruchu na drodze, żebyśmy mogli płynnie tą drogą się przemieszczać. Autostrada, tak samo jak ekspresówka, nie przesadzamy z prędkością, jedziemy zgodnie z ograniczeniami z grubsza, bo czy jadąc 130 czy 140 km na godzinę po autostradzie, to do celu dojedziemy tak samo szybko, jakbyśmy jechali 140. Umówmy się, ta różnica w czasie dojazdu pomiędzy jazdą z prędkością 130 km na godzinę czy 140 jest naprawdę niewielka, bo nie oszukujmy się, nie ma tak pustych dróg, na których moglibyśmy przez cały czas jechać 140 km na godzinę bez zwalniania. Już daleko przed nami widzimy, że ciężarówka wzięła się za wyprzedzanie, ale żeby szanować prędkość, nie zwalniać bez sensu, nie hamować bez potrzeby, no to wiemy, że mamy miejsce z tyłu, nikt nie jedzie obok nas, możemy ciężarówkę płynnie wyprzedzić i w ten sposób da się jechać płynnie autostradą, bo hipotetycznie, gdybym pojechał do końca, w ostatniej chwili coś jechałoby lewym pasem, no to musiałbym hamować, efekt, no zmarnowałbym mnóstwo paliwa na ponowne przyspieszanie. A tak, jadąc płynnie, zużywam tego paliwa po prostu mniej. Widzimy, że samochody przed nami hamują, zwalniają, utrzymujemy odpowiedni odstęp. Nie ciśniemy do samego końca, nie przyspieszamy potem, żeby hamować, tylko płynnie zwalniamy, przyspieszamy, tak żeby utrzymując odpowiedni odstęp od samochodu, który jest przed nami, płynnie się przemieszczać. Ta zasada jest tak samo ważna na autostradzie, jest tak samo ważna podczas jazdy w mieście, podczas nawet jazdy w korku. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób po prostu będziemy jechać bezpiecznie, a to jest chyba najważniejsze, żeby czuć się bezpiecznie na drodze.